Ale nadal z małą ilością życia.
Im prędzej wyniesiemy się z tego zamarzniętego świata, tym lepiej.
Jest tu coś? Dokąd to prowadzi? Zobaczymy na mapie może. Do kolejki pasażerskiej. No. To jakieś S O C. Niedziałający komputer. Ło! Ilu ludzi tu mamy? Dobra, może pogadajmy jeszcze z kimś. Chory naukowiec.
Skąd się wzięły? Były w laboratorium? Nigdy nie wchodziłam do zakazanych stref.
A, to jest ten Volus, tak? Cały.
Wątpliwość. Witam cię. Ostrożna ciekawość. Co tutaj robisz?
Przybywam, by ratować świat.
Doszły mnie słuchy, że macie tu jakieś problemy.
Skryte wyznanie. Martwi mnie stan naszych strażników. Wielu z nich od kilku dni nie spało.
No cóż, macie tu poważniejszy problem.
Wymuszona radość. Mam ograniczony zapas przedmiotów na sprzedaż.
<laughs> Prowadzi sklep?
To nie najlepsza chwila na interesy.
Nerwowe rozbawienie. Nie mam nic innego do roboty.
Nie, Volus.
Dlaczego nie miałbym nadal prowadzić swego kiosku?
<sighs> Teraz.
Zobaczymy się później.
Ponura konstatacja. Prawie na pewno tak będzie.
O, tu jest jakaś laska.
Co?
Należysz do zespołu badawczego?
Tak.
<laughs> Okej.
Co tutaj robisz?
Prowadzę badania. Moją specjalnością jest biotycznie wzmocniona allelowo określona hybrydyzacja.
Tak, dużo trudnych słów.
To chyba zbyt skomplikowane jak dla mnie.
Specjalizuję się w wykrywaniu dziedzicznych zmian w sekwencjach genetycznych. Słowem, nuda.
Nie wyglądasz na zaniepokojoną.
To jedna z zalet przerywanej przez ciebie medytacji.
<laughs> Aha, przepraszam.
Proszę mi o sobie opowiedzieć.
Alestia Ayali z Uniwersytetu R S. Pytasz o coś konkretnego, czy wybrać dykteryjkę na chybił trafił?
Mądrala się znalazła.
Przeszkadzam ci w czymś?
Medytowałam. Pewnie uważasz to za przejaw pogardy. Niestety nie.
Znasz matkę Benezję?
Czemu pytasz mnie, a nie swoją koleżankę?
Bo ja nic o matce nie wiem.
A skąd ja miałabym coś wiedzieć?
Hmm. No to do widzenia.
To tyle.
Ja zaś wrócę do medytacji.
Cholerni naukowcy. Powinni...
Poratujesz fajkiem?
Co?
Liczysz zabite sztuki? Ja odstrzeliłam dwadzieścia cztery.
Yy, nie liczyłam.
Kroganie, hanarzy, te rzeczy. Nieważne jakiego są koloru i ile mają kończyn. Wszystkie chcą nam przypieprzyć. Poratujesz fajkiem?
To jest fajk. <laughs>
Co? Nie!
O Jezus, a się wystraszyłam. Ja, ja nie wiedziałam, że to... Myślałam, że to jakaś skrzynka.
Przepraszam. Niewiele spałem od czasu ataku. Potrzebujesz czegoś?
E,
Czym się tutaj zajmujesz?
Nie mogę powiedzieć. Podpisałem klauzulę poufności. Chciałbym zachować pracę. Miejsce jest koszmarne, ale płacą lepiej niż u konkurencji.
Nie jesteś szczęśliwy na szczycie piętnastym?
Świat zewnętrzny tutaj nie istnieje. Tylko ściany z lodu i skał, tylko praca, odkrycia. Łatwo zapomnieć, że etyka jest nauce potrzebna. Teraz chyba płacimy za to cenę.
Co wiesz o ultralabach?
Nic, nie pracowałem tam. Z tego co wiem, tylko Han Olar ocalał.
Han Olaron się nazywał, kurde. Gdzie on jest?
Jest na oddziale medycznym?
Nie, przebywa w kwaterach mieszkalnych. Nie naciskaj go zbyt mocno, wiele przeszedł.
Co tutaj robisz?
Jestem toksykologiem. Nie będę mówił o pracy. Nie żebym narzekał na nadmiar zajęć po wypadku.
Był tu jakiś wypadek?
Nie mogę mówić o tym, co się stało. Nie tutaj. Porozmawiaj z doktorem Cohenem na oddziale medycznym. Był kierownikiem projektu.
Okej.
Szukam Asari.
Asari? Cóż, doktor Ayalis jest tam. Jest jeszcze nasz gość, pani Benezja. Kapitan Ventralis powinien wiedzieć, gdzie przebywa.
Jak się trzymasz?
Głupio narzekać po tym, jak zmyłem z siebie mózg współpracownika. Nie mieliśmy okazji porządnie się wyspać od czasu ataku.
O kurde.
Oczywiście nie wszyscy mamy broń.
Pogadamy później.
Zgłaszaj każdy podejrzany hałas.
Tak, tu mamy zestaw medyczny. Zaraz, to w kwaterach mieszkalnych. To jest do laboratorium kwarantanny i kwater naukowców, czyli tutaj. Poczekajcie. Tu jest do stacji medycznej. Tu obszar ograniczonego dostępu.
O dobra, widzę, że tutaj tak łatwo nie przejdziemy. Chyba. Mm, nie do stacji medycznej. Do tych kwater mieszkalnych. Idę szukać tego Hana Olara całego. Nie wiem, czy coś mnie tu zaatakuje, ale... Winda znowu. Eee. O, jest ten Han Olar. Ja z nim chyba wcześniej nie rozmawiałam, tak mi się coś zdaje. O, całkiem was tu sporo.
Jesteś tu po to, żeby zdobyć więcej informacji o nich.
Chodzi o te istoty na zewnątrz?
Tak, jestem jedynym ocalałym z tych laboratoriów.
Powiedz mi coś więcej o tych istotach.
Orakni
O tak. Przerośnięte krewetki.
Rakni? To niedorzeczne.
Skąd się wzięły?
znaleźli ich jajo w porzuconym statku. Czekało tam od ostatnich bitew. Przetransportowali je tutaj.
Stul pysk! Boże, chcesz nas wszystkich pozabijać?
Nie mam wpływu na to, kto zginie, a kto przeżyje. A ty?
Jeśli już masz chrzanić od rzeczy, rób to po cichu.
Wariata? Jestem całkowicie zdrowy na umyśle. Niestety.
Muszę wiedzieć wszystko o Rakni.
To już wszystko. Przywróciliśmy Rakni do życia. Z perspektywy czasu był to błąd. Poważny błąd.
Podobno byłeś w ultralabach. Jakim cudem udało ci się wyjść stamtąd żywym?
Zabiłem ją.
Wow.
Kogo?
Doktor Zonmue.
A.
Szliśmy właśnie na lunch, kiedy rozległ się alarm. Wskoczyłem do wagonika i zamknąłem drzwi.
Oj.
Zdążyła raz zastukać w okno. Chwilę potem została poszatkowana na kawałki. Jej głowa pękła na pół jak melon.
Ugh.
Zamknąłem drzwi. Zabiłem ją.
Mów co wiesz. Może ułatwisz mi robotę.
Myślisz, że chcę rozgrzeszenia? To niemożliwe.
Czy Benezja przeżyje w ultralabach?
Możliwe. Okazy były czułe na biotykę.
Okej, no to nic więcej nie wiesz, tak?
Muszę już iść.
Tak.
A, jest niski poziom.
Okej. Trzeba utrzymywać dobrą atmosferę. Jeśli nie będziemy się śmiać, to... Tak, tak trzeba.
Do obszaru konserwacyjnego, a tu nie mam wstępu. Więc nie wejdziemy, tam też nie wejdziemy. Co to jest? Stacja ratunkowa. Okej.
Nie należysz do załogi.
Mów mi Shepard. Jestem widmem. Przysłała mnie Cytadela.
Nie ma ludzi widm. Słuchaj, zarazy nie obchodzi to, kim jesteś.
Też mi coś, kurde. Wszyscy nas znają, a ten nas nie zna. Niedobrze. Dobra, no to wracamy w takim razie. Jeszcze mieliśmy z jakimś doktorem pogadać, tak? Ja zaraz, jeszcze zanim do windy. Te windy lubią się przycinać, to wolę zapisywać. Mm-mm. To teraz mieliśmy jeszcze pogadać z jakimś doktorem w ogóle. Dziennik by się przydał. Ja tu muszę iść do ultralabów. Ale mieliśmy pogadać jeszcze z jakimś doktorkiem. W stacji medycznej chyba. Biegusiem, biegusiem, biegusiem. Mm, stac... Co tu jest? Aha, to stąd przyszłam chyba. Czy nie? A już sama nie wiem. Dobra, tu jest do stacji medycznej.
Trzymaj się.
O Boże.
Wiem, że ty już zdobyłbyś lekarstwo. Co? Czego chcesz?
Nie chciałam przeszkadzać.
Nie, nie zrobiliście nic złego, komandorze. I tak jestem wybity z rytmu.
Co im się stało?
To zatrucie toksynami. Mieli wypadek. Obowiązuje mnie tajemnica służbowa. Nie wolno mi gadać z ludźmi spoza firmy.
Ale pogadasz. Może będę w stanie ci pomóc.
Chciałbym wierzyć, że firma wyżej ceni nasze życie niż swoje tajemnice. Znasz Majrę, wirtualną inteligencję szczytu piętnastego? Ona zarządza protokołami bezpieczeństwa naszych eksperymentów.
Naprawiliśmy ją po drodze przez stację centralną.
To wy? Dziękuję. Dopóki się nie włączyła, nie działał nasz sprzęt automatyczny. Podczas eksperymentu straciliśmy połączenie z Majrą. Kwarantanna została przerwana. Tych troje zetknęło się z toksyną, dopiero nad nią pracowaliśmy.
O, można użyć uroku. Fajnie.
Rozumiem, że się boisz, ale muszę poznać szczegóły. Nikomu nic nie powiem.
To broń biologiczna, stworzona na bazie egzotycznej formy życia odkrytej na pograniczu. Chcieli mieć coś, co zabije to stworzenie.
Ojoj.
Jednak środek, który zabija tylko jeden gatunek z pogranicza, nie byłby opłacalny. Pracowaliśmy więc dalej. Przystosowaliśmy go do likwidacji innych gatunków. Toros B jest wysoce zakaźny, lecz nie może przenosić się z jednej osoby na drugą. To taka broń biologiczna, ale bez możliwości pandemii.
I uważasz, że to rozróżnienie czyni ją etyczną?
Wojska, rządy mają swoje sposoby, by ją zdobyć. Próbujemy ograniczyć straty. Widzę, że tego nie rozumiecie.
Mm, nie bardzo.
Konwencja Cytadeli nie zakazuje użycia broni biologicznej bez powodu, doktorze.
Nie spodziewałem się, że zrozumiecie. Sprzęt i notatki zostały w laboratoriach do kwarantanny. Kapitan Ventralis nie wpuści nas tam, nie chce ryzykować dalszego skażenia.
To dobrze, że nikt nie ma tam wstępu?
Nie, tak naprawdę toksyna ma krótki okres użyteczności. Z czasem rozkłada się na proste łańcuchy protein. Szkoda, że nikt nie chce mnie słuchać.
Porozmawiam z nim. Może przekonam go, żeby mi pozwolił spróbować.
Nie mogę was oficjalnie prosić, ale będę wdzięczny za każdą pomoc.
Czego potrzebujesz, żeby zdobyć lekarstwo dla tych ludzi?
Laboratoria do kwarantanny są niedaleko kwater zespołu badawczego. Kiedy tam dotrzecie, szukajcie notatek. Instrukcje z nich powinny nam wystarczyć.
Mhm. Czyli dostaliśmy zadanie.
Pogadamy później.